Smoothie z arbuza to jest wyśmienity pomysł na upalny dzień, gdyż wtedy potrzebujemy przede wszystkim uzupełnienia w niezbędne minerały naszych organizmów i nawodnienia.
Sprawdziliśmy to wiele razy podczas upalnych dni na wyjazdach, na przykład w Chorwacji. Wystarczy jeden składnik. Arbuz. Zabieramy się za robotę, a nie <laughs> próbujemy. Dobre?
Nie, trzeba spróbować. Dobry, słodki.
Pyszne, pyszne. Przekładamy arbuza do miski. Możecie go włożyć również do blendera kielichowego. My przerzuciliśmy go po prostu do miski.
Oczywiście nie pozbawiamy pestek, gdyż w pestkach kryją się również minerały i witaminy.
A nawet, słuchajcie, takie coś, co za chwilę powstanie, jest pełnowartościowym posiłkiem. I tu Was zaskoczę. Ten posiłek, to smoothie, ten napój, to orzeźwienie będzie miało w sobie oprócz niezbędnych mikroelementów i minerałów białko. Słuchajcie, zmiksowane, przelewamy do szklanek.